Cześć, witam Was w czwartym już filmie z serii 5na5, czyli 5 podsumowań na 5 ostatnich dni w roku. Jest to seria, w której opowiadam o swoich ulubieńcach, mówiłam już o moich ulubionych kosmetykach, o ulubionej rozrywce oraz o ulubionych artykułach w V-Magu. Dziś chcę Wam opowiedzieć o moich 5 odkryciach 2019 roku i nie chodzi mi tu o odkrycia naukowe, a o rzeczy, które odkryłam w 2019 roku i praktycznie zmieniły moje życie. Jasne, że trochę przesadzam. W tym filmie opowiem o rzeczach, które nie pasują do końca do żadnej z kategorii, o których mówiłam wcześniej. Powiem o jednym człowieku, o knajpie, jedzeniu oraz o pewnej aktywności, w której zakochałam się w 2019 roku i o niespodziance. Lecimy, zaczynajmy. Zacznę od tej osoby, ponieważ mimo że odkryłam ją w drugiej połowie 2019 roku, to momentalnie się w niej właściwie zakochałam. I jest nią Karolina Cwalina, czyli certyfikowana coachka prowadząca brand Sexy zaczyna się w głowie. Odkryłam ją dzięki podcastowi Karoliny Sobańskiej, gdzie była gościem. Potem zaobserwowałam ją na Instagramie, później zapragnęłam zapoznać się z jej książkami, a wydawnictwo Sensus było tak miłe, że wysłało nam egzemplarze książek Karoliny. I mam tu pierwszą część, czyli Wszystko zaczyna się w głowie, planuj, działaj i nie marudź, oraz drugą część, czyli Wszystko zaczyna się w głowie, a kończy, gdy nie działasz. Karolina w tych książkach opisuje swoją historię, a z niej wyciąga rady dla Ciebie. I są w niej ćwiczenia, rozmowy z innymi osobami, które odniosły sukces lub przeszły coś ważnego w swoim życiu i z których można wziąć przykład. I są świetną inspiracją do zmian. Karolina nie daje gotowych recept na sukces, ponieważ nawet takich nie ma, nie da się podać nikomu gotowej recepty na sukces. Ja przyznam, że skorzystałam z ćwiczeń zawartych w tych książkach i mogę z pełną szczerością powiedzieć, że uważam, że warto przeczytać te książki i właśnie zrobić te ćwiczenia po to, by odkryć trochę siebie. Jeszcze jednym dzieckiem, które mam przyjemność posiadać, jest kalendarz Karoliny. Mam ten kalendarz, jest przepiękny, naprawdę jest po prostu przepiękny. Jeśli mnie znacie choć trochę, to wiecie, że mam obsesję na punkcie papieru i wyrobów papierniczych i ten kalendarz w 100% odpowiada moim wymaganiom, ponieważ ma układ z tygodniem po jednej stronie i miejscem na notatki po drugiej stronie. Karolina jest również bardzo aktywna na Instagramie, na LinkedInie, gdzie ją obserwuję, oraz publikuje posty na swoim blogu oraz pisze artykuły do Glamour i jeszcze paru gazet gościnnie. Prowadzi też swój podcast, prowadzi kanał na YouTubie, jest naprawdę bardzo ciekawą osobą i robi naprawdę tak wiele, że zazdroszczę jej, że ma na to wszystko energię. Nie odbywam z nią sesji coachingowych, ale przyznam szczerze, że zastanawiam się nad tym, czy nie zapisać się do niej na taki proces, ponieważ naprawdę wierzę, że ta osoba Ponieważ naprawdę wierzę, że Karolina ma tak niesamowitą wiedzę i ma również talent do tego, by kopnąć ludzi w tyłek i pomóc im się trochę ogarnąć. Tak więc Karolina, jeśli to oglądasz, to serdecznie Cię pozdrawiam i całuję. Drugim moim odkryciem w tym roku jest pudełeczko 5na30, czyli marka Gosi i Michała. W pudełeczkach co miesiąc znajdziecie 5 niespodzianek i między innymi mogą to być naturalne i nietestowane na zwierzętach kosmetyki, tak zwane umilacze życia, jak na przykład świeczki czy herbatki oraz zero waste'owe gadżety. Gosia i Michał bardzo dużą wagę przywiązują do zero waste, less waste i ekologii i tego, by ich pudełeczka były zapakowane jak najbardziej w zgodzie z właśnie zero waste oraz by ich działalność miała jak najmniejszy negatywny wpływ na środowisko, co naprawdę bardzo podziwiam i mam nadzieję, że w 2020 roku będzie coraz więcej marek, które właśnie mają taką filozofię. Na naszym blogu, co podlinkuję w opisie tego filmu, możecie znaleźć krótką rozmowę z Gosią i Michałem właśnie o pudełeczkach, skąd pomysł, jakie mają plany na 2020 rok. I ja serdecznie ich pozdrawiam również. Mam nadzieję, że spełnią się wszystkie Wasze plany na 2020 rok i powodzenia. W 2019 roku odkryłam dwie rzeczy z kategorii jedzenie, które podbiły mój świat. I jedna jest dla mnie bardzo dostępna, a druga jest dla mnie bardzo niedostępna. I pierwszą jest Incredible Burger, burger na bazie soi i seitanu, który jest podobnym burgerem do Beyond Meat. Dużo mniej znanym, a moim zdaniem dużo, dużo lepszym. I naprawdę, jeśli poszukujecie bardzo przypominających prawdziwe mięsne burgery, burgerów wegańskich, to ten to jest no, jest niesamowity. Mam nadzieję, że coraz więcej osób będzie w stanie przestawić się na weganizm czy na dietę bardziej roślinną i ograniczyć mięso dzięki takim produktom jak bardzo mocno naśladujące mięso i w smaku, i w teksturze burgery. Im więcej takich rzeczy na świecie, tym myślę, że lepiej dla środowiska i lepiej dla nas. No i ta druga rzecz jedzeniowa, która jest dla mnie bardzo niedostępna, to jest restauracja PoWolność w Poznaniu. Dlatego niedostępna, ponieważ ja mieszkam w Berlinie, a PoWolność jest w Poznaniu. Byłam tam tylko raz w życiu i to było w tym roku, kiedy pojechałyśmy z Łucją na Ekocuda i byłam zachwycona. Jadłam tam jeden z najlepszych restauracyjnych wegańskich posiłków kiedykolwiek w całym moim życiu i marchewkowe gnocchi, które zamówiła Łucja, ale oczywiście od niej spróbowałam. Czasem śnią mi się po nocach i bardzo za nimi tęsknię i mam nadzieję, że niedługo będzie mi dane do Poznania znowu pojechać i zajść do Powolności, bo naprawdę pyszności są w Powolności. Jeśli nie byliście jeszcze nigdy w Powolności, to serdecznie polecam zajrzeć, jeśli będziecie w Poznaniu. A jeśli chcielibyście dowiedzieć się o tym miejscu trochę więcej, to zapraszam Was do 30. numeru V-Maga #wprocesie, w którym znajdziecie krótki wywiad Łucji z Waldkiem, który jest właścicielem i szefem kuchni w Powolności. A piątym i zarazem ostatnim odkryciem 2019 roku jest crossfit. Co prawda na crossfit zaczęłam chodzić w maju 2018, wtedy poszłam na pierwszy trening. Jednak tak naprawdę, naprawdę pokochałam crossfit dopiero w styczniu 2019 i od tamtego czasu chodzę na zajęcia mniej więcej regularnie 3 do 4 razy w tygodniu. Moja relacja ze sportem i aktywnością fizyczną była dość burzliwa. Przez wiele lat tańczyłam, ale kiedy poszłam na studia i przestałam tańczyć, odechciało mi się ruszać. Jestem z natury trochę leniwa i wolę jednak leżeć na kanapie niż biegać. Ale pójście na crossfit pokazało mi, jak ciekawy może być sport, ponieważ na crossficie nie ma opcji, żeby się znudzić. Co zajęcia jest inna sekwencja ruchowa, robimy coś innego z innym ciężarem, z inną ilością powtórzeń i właściwie jedyna rzecz, która pozostaje taka sama lub podobna, to muzyka i ludzie, którzy mnie otaczają na siłowni, a ci ludzie to jest właśnie jedna z tych rzeczy, które są w crossficie najlepsze. To jest sport, który bardzo mocno opiera się na społeczności, na wsparciu, na kibicowaniu sobie nawzajem i tak dalej. I jest to chyba moja ulubiona rzecz w crossficie. Jeśli więc szukasz aktywności sportowej na 2020 rok, to serdecznie polecam crossfit. Sprawdź, czy masz siłownię crossfitową w swojej okolicy. Większość z nich proponuje pierwszy trening lub pierwszy tydzień treningów za darmo, więc możesz spróbować, czy jest to dla Ciebie. Ja uwielbiam crossfit i jest to zdecydowanie coś, co odkryłam w tym roku. I to tyle, 5 odkryć w 2019 roku. Mam nadzieję, że skorzystacie z któregoś z moich poleceń. Na przykład pojedziecie do Poznania i zjecie pyszny posiłek lub spróbujecie swoich sił w crossficie. A tymczasem dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Jest to dla mnie naprawdę wielka przyjemność, by tworzyć dla Was ten kanał. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Cześć, pa pa.